Szanowni Państwo, miniony rok 2015 był rokiem wyjątkowym dla Biłgoraja, gdyż w historii chyba nie powstało aż tyle inwestycji w jednym roku. W sumie tylko w 2015 roku na inwestycje miasto Biłgoraj przeznaczyło kwotę 63 milionów złotych. Jeżeli wcześniej wydatki inwestycyjne opiewały na kwotę 8, 10, 6 milionów złotych, no to mamy skalę porównawczą, jaki zakres został wykonany w 2015 roku. Było to możliwe dzięki przede wszystkim środkom unijnym, które pozyskaliśmy w ramach programu Rozwój Polski Wschodniej, ale i wzorowej współpracy z samorządami, z samorządem powiatu biłgorajskiego i województwa lubelskiego, gdyż wkład własny na największą inwestycję, czyli budowę Alei Jana Pawła II, obwodnicy południowej naszego miasta, sfinansowaliśmy każdy z samorządów w 1/3. Również powstał ciąg nowych, wyremontowanych ulic, mam na myśli ulicę Łąkową, ulicę Moniuszki, Żurawinową, ulicę Leśną, realizowanego w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, gdzie wkład własny finansowaliśmy wspólnie z powiatem biłgorajskim w wysokości po 50%. Rok 2016 przed nami. Na inwestycje w budżecie miasta została zabezpieczona kwota 14 milionów złotych. Nie można tego porównywać z rokiem 2015, ale tak jak powiedziałem wcześniej, no taki rok nie powtórzy się z całą pewnością w najbliższej przyszłości. Za te 14 milionów chcemy wspólnie z powiatem wykonać ulicę Długą, Komorowskiego, Bohaterów Monte Cassino w ramach tak zwanych schetynówek. Miasto Biłgoraj złożyło wniosek do tego samego programu na budowę ulicy Nowakowskiego. Obydwa te wnioski zostały bardzo wysoko ocenione i wydaje się na chwilę obecną, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby weszły one do realizacji. Przygotowujemy się w tej chwili już do ogłoszenia przetargu, tak żeby jak najwcześniej można było wyłonić wykonawcę i żeby to zadanie terminowo móc zakończyć w 2016 roku. Najprawdopodobniej będą jeszcze jakieś środki po zamknięciu całkowitym tego roku 2015, czyli mniej więcej pod koniec marca powinniśmy już znać dodatkowe wszystkie dane odnośnie budżetu i być może, że będą jeszcze niewielkie środki, które można będzie przeznaczyć na zadania inwestycyjne. Najważniejszym zadaniem, do którego przygotowujemy się już teraz, jest rewitalizacja miasta Biłgoraj. Prowadzone są konsultacje społeczne, na których nam bardzo zależy, aby wzięło w nich udział jak najwięcej osób.
Zachęcam Państwa, wszystkich mieszkańców Biłgoraja do wzięcia w nich udziału. Najbliższe takie spotkanie konsultacyjne odbędzie się w najbliższy poniedziałek w sali konferencyjnej Urzędu Miasta o godzinie 17. Można również swoje wnioski, przemyślenia przesyłać stroną internetową. Są również w urzędzie wyłożone ankiety, które trzeba te 5 minut poświęcić, żeby je wypełnić, ale dla nas byłaby to nieoceniona pomoc, gdyż od aktywności państwa w dużej mierze będą zależały dalsze losy tego wniosku. Im więcej będzie Państwa podpowiedzi, tym na pewno wyżej będzie oceniany również nasz wniosek. Program rewitalizacji można będzie realizować dopiero po drugim półroczu 2017 roku. Niemniej jednak zakłada się, że prace przygotowawcze nad opracowaniem programu będą trwały około roku. Korzystając z okazji życzliwości portalu bilgoraj.com.pl, chcę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne, oby rok 2016 był dla Państwa rokiem udanym, oby na swojej drodze spotykali Państwo samych życzliwych, uśmiechniętych ludzi.